Uśmiech.
Uśmiech do mnie. I zapraszam Państwa z jubilatem.
O, ja przy tobie siedzę. Szukałam ciebie, a dalej głupi przy jakimś facecie siedzisz.
Zapraszam Państwa do zdjęcia.
Asia,
Uwaga, uwaga!
Witamy.
Razem, razem zapraszam.
No dalej.
Dzień dobry. Witaj, siostra.
Zapraszam.
Klisza weźmie. No co, ja już idę. No.
No i do zdjęcia, bo robię zdjęcia.
Uwaga, uwaga!
Do jubilata idź.
Idę się przywitać. Dzień dobry. Nie poznała, to będę bogata.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Renata.
Ania. Andrzeja żona.
Dziękuję.
Tak, wiem.
Dobry.
Czekamy na Maciusia. A ja jak śliczna
Cześć,
Jeszcze raz.
Szczęścia, zdrowia, pomyślności, wszelkiej radości, dużo miłości, seksu jak się zdarzy. Ciebie znam, cześć, cześć. Ciebie znam, ale tutaj się jeszcze tak nie znam.
A mnie
Tak, stanowczo, kurde, stanowczo, stanowczo, od razu lepiej. Czekaj, kogo jeszcze nie znam? No, staram się, początek.
To jeszcze nie wypiłeś.
Zapraszam do zdjęcia wszystkich nowych gości, co nie mają z Jurkiem.
Od Rajmunda. I Basia. Tak, tak, tak. Wiem.
Renia jest tutaj.
To moja siostra.
Tak.
Ja jestem.
Tak, tak. Siostra. My tu już dajemy.
Uwaga!
Aha, czekaj, to ja bez okularów, bo jestem taki niepozorny.
Chodź tutaj.
No i mam
Właśnie, bo właśnie mi też się chciało.
członek rodziny jedyny.
Uwaga, uwaga!
Uwaga, uwaga.
Mamy prezent.
Super.
Zapraszam Państwa do zdjęcia, nie macie. Zapraszam Państwa.
Nastka!
Powiedziałeś tatusiowi, że samochód mu chodzi?
Tato, wszystkiego najlepszego. Z okazji 80. Całej czwórki.
Wow.
Tak, tak, no ja wiem, no ale no to tęskni, no
Dobrze. Dziękuję wam, moje wnuczki kochane.
Zapraszam do zdjęcia.
O, chodźcie do zdjęcia.
O, weź, zdjęcie to są wszyscy czy
Nie, nie, no.
Tylko No to dobrze.
30 osób.
Będzie dużo jeszcze będziemy.
Chodźcie, Borys, Nastka, chodźcie jeszcze tutaj do dziadka.
No, 80.
Chodźcie do trzech.
Mama, to szukaj miejsca przy stole, żebyś miała wygodnie.
Dziękuję.
O.